Studio Dziki Zachód.
A jakie są moje kwalifikacje? Ktoś mógłby zapytać, że ja tak z tobą o biznesie rozmawiam, bo jestem praktykiem. I tego mi brakuje u polityków. Nie mam pretensji, nie miałbym może pretensji do nich, gdyby te pomysły wszystkie zgłaszali ludzie, którzy zarobili chociaż złotówkę w swoim życiu. Jarosław Kaczyński tego nie zrobił. To, że pobiera tam dietę i tak dalej, ale no nie był przedsiębiorcą ani przez sekundę. Morawiecki też słyszałem, ma wykształcenie raczej historyczne. To, że w banku pracował, to tam się otarł o, o bilon. Natomiast nie ma praktyki przedsiębiorcy i takich ludzi w decydowaniu o gospodarce państwa zdecydowanie brakuje, dlatego jest to kulawe. A ja jestem przedsiębiorca, wspomniałeś, że jakieś tam protesty były, coś tam, coś tam. Dzięki protestom Gazety Wyborczej nakręconym i sztucznym, kiedy jechałem do Kłodzka, sprzedałem tam najpierw tonę żyta mojego, które wyprodukowałem bez dotacji i opłacało mi się tę tonę sprzedać pomimo braku dotacji. A po tych protestach Gazeta Wyborcza taką reklamę mi zrobiła, że natychmiast wszystkie chleby poszły i zadzwonili dzisiaj, że chcą następną tonę żyta ode mnie kupić. I tak co miesiąc, daj Boże, aż sprzedamy cały urobek żyta tegoroczny. I będzie można pole wtedy uśpić na zimę. No więc
Ale poczekaj, ty sprzedajesz żyto czy chleb?
nie, ja nie sprzedaję chleba, nie umiem piec chleba, mogę posmakować, czy jest dobry. Ja jestem rolnikiem, sprzedaję żyto z mojego pola i uprawiam bez dotacji te pola, żeby udowodnić wszystkim sąsiadom. Muszę to przez siedem lat robić, żeby oni zobaczyli w takim długim okresie, że to nie jest jakiś szwindel Cejrowskiego, który dokłada do gospodarstwa. Prowadzę osobną tabelkę, nie przekładam pieniędzy z lewej kieszeni do prawej, żeby dotować moje gospodarstwo na przykład z występów scenicznych czy tam z honorariów za książki. Gospodarstwo to jest samodzielny biznes i sprzedaję, pomimo że nie biorę unijnych dotacji, bo uważam, że to by było nieuczciwe brać Unię. Ja tak uważam prywatnie, bo brałbym, moja mamusia płaci podatek i ja z tego podatku okrężną drogą dostaję doładowanie do mojego gospodarstwa. To uważam, że to broń się sam, człowieku. E, I żyto sprzedaję, surowiec, doskonały, bo bez oprysków, bez nawozów robię, bez certyfikatów unijnych, bez dotacji, po prostu czyste żyto, daję pięćdziesiąt kilo najpierw piekarzowi, pan to zbada w swoim sanepidzie, że to jest cudne żyto, czyste. Jeden z piekarzy wziął i się Gazecie Wyborczej nie podobało, że ja żyto sprzedaję i że tam przyjadę i posmakować pierwszy chleb z mojego żyta w tamtej piekarni. No nie podobało im się. I zrobili zamieszanie sztuczne w internecie, ludzi to wnerwiło i wykupili tyle tego chleba, że po pierwszej tonie dzwonią dzisiaj, po trzech dniach sprzedaży dzwonią i mówią, chcemy następną tonę, rób pan szybko. Więc jestem przedsiębiorcą, który rozumie, jak to działa od tej praktycznej strony.
Ale, jaką, ale ty masz reklamę. Bo po pierwsze nazywasz się Wojciech Cejrowski. To jest ci łatwiej.
Mam dobry towar też. Gdybym ja miał samą reklamę, ale moje żyto byłoby niedobre, nie kleiłoby się, nie dałoby się zrobić chleba, bo miałoby za dużo czegoś albo za mało, to ten facet by nie skorzystał z mojej reklamy po tym, jak na razie jeszcze bez reklamy i bez niczego dostał pięćdziesiąt kilo i pojechał do sanepidu i zbadał i zobaczył, że to jest kiepskie żyto. Że jest chemią nabryzgane, że facet oszukuje, że, że nie pryskał, nie nawoził i tak dalej. Po zbadaniu tej pierwszej porcji, którą dostał za darmo, nie kupiłby ode mnie ani mojego żyta, ani mojej reklamy, ani mojego wizerunku, ani nic by nie kupił, gdybym nie miał dobrego towaru, więc mam dobry towar. Taki mam reklamę, ale to jest teraz moja wada nagle to jest, że ja mam reklamę, że umiem wyreklamować swój produkt.
Nie, że jest ci łatwiej, łatwiej, łatwiej. Nie wada, łatwiej.
Mnie jest łatwiej, jak miałem we wszystkich gazetach piszą i na dużych portalach, że Cejrowski jest B, że ma wąsy Hitlera przyklejone i zaczeskę sobie robi i brunatną koszulę ma, to mnie to jest, uważasz, to jest pod... Piekarz lokalny zaszczuty w małej miejscowości rezygnuje ze współpracy z kimś, kogo atakuje ogromny koncern Gazety Wyborczej, bankrutujący, ale on tego nie wie. On czyta w gazecie, że zaprosił nagle jakiegoś okropnego raroga i będzie miał protesty pod piekarnią. Więc ja mam antyreklamę.
A były te protesty pod piekarnią?
Tak, przyszły cztery osoby. No pokazałem na moim Facebooku zdjęcia, że tłum ludzi przyszedł z panem Wojtkiem się przytulić i posmakować. Pyszny chleb wyszedł. Z tego to zasługa piekarzy. Drugie pokolenie ojciec zakładał, taki elegancki ojciec. No, sztywny, suchy taki, elegancko ubrany facet. Trzyma, widać, żelazną ręką tę piekarnię i oddał ją synowi. Ten syn też taki raczej, no nie, nieotłuszczony, nie krzywy, nie zgarbiony, tylko wyprostowany jak sztyca, jakby kij połknął, przystojni obaj. I teraz ten syn, młode pokolenie, prowadzi swoimi metodami piekarnię ojca i wyprowadził z jednej piekarni, zrobił kilkanaście. To nie żadna sieć, tylko po prostu i pod własnym nazwiskiem to robią. Ja to zawsze cenię. Ford, który samochody robił w Ameryce, on nie zamówił grafika do zrobienia logo na samochód. Tylko powiedział nie, to będzie mój podpis na każdym samochodzie. Skopiujcie mój odręczny podpis, który wam teraz na kartce papieru zrobię. I w ten sposób powstało w cudzysłowie logo Forda, które do dzisiaj oglądamy. Osobisty podpis właściciela, który mówi, jeżeli zrobicie zły samochód, to ja moim nazwiskiem odpowiadam za to. A jeżeli będzie dobry, to ja moim nazwiskiem zaświadczam, że jest dobry. I takie biznesy sobie cenię, ta sieć piekarni w tej chwili kilkunastu jest pod nazwiskiem właściciela. Piękny biznes. I teraz jeżeli się takich ludzi niszczy, bo nagle wszyscy ich pracownicy mają dostać po cztery tysiące złotych z bomby, czyli kosztować osiem tysięcy pracodawcę, no, no to zaczną biznesy kuleć, tak jak w tym opisanym, zacytowanym liście.
cztery tysiące brutto.
No ale co, co to ma za znaczenie?
No, że nie osiem.
Czy brutto? Wszystko jedno. Państwo nie powinno się zajmować wchodzeniem na siłę z buciorami swoimi w takie rzeczy, które... No państwo tam jest nie, kompletnie niepotrzebne. Jak ja się umawiam z panem Ryśkiem na forsę, to pan Rysiek może nie przyjąć mojej oferty, może mu się moja piekarnia nie podobać, może zażądać więcej, bo jest dobrym piekarzem. I tu, tu jest niepotrzebny Jarosław Kaczyński, który się nie zna kompletnie na panu Rysiu, ani na mojej piekarni, żeby on nam mówił, ile my mamy sobie płacić. Państwo tymi rzeczami nie powinno się zajmować. Powiem ci, czym powinno się zajmować, bo mi się bardzo podoba ruch jeden PiSu. Ustawa rządowa, że w każdej szkole będzie dentysta. To jest misja cywilizacyjna. Jak się Polaków ogląda w porównaniu z, z Brytolami, to Pol- Polacy mają gorsze zęby na wygląd. I teraz tym się państwo powinno zajmować, wymuszeniem czegoś takiego, delikatnym wymuszeniem, że w każdej szkole ma być dentysta, a jak nie ma absolutnie warunków w tym budynku, żeby był gabinet, moim zdaniem jak jest klasa i są kible w szkole dla, dla dzieci zrobione, to nie problem znaleźć jakieś pomieszczenie, które spełni warunki gabinetu dentystycznego. Jak ty chodziłeś do szkoły i ja w tym samym czasie do podstawówki, to w każdej był gabinet dentystyczny i powinien być. I pielęgniarka, która tam dyżuruje przez cały czas, kiedy odbywają się lekcje, bo jak ktoś złamie palec, to ona powinna być, czy skaleczy się dziecko jakieś, to powinna być na miejscu. A nie W F-man, który skończył kurs pierwszej pomocy. Pielęgniarka, higienistka. Dziewczynka przychodzi, pierwszy raz jej się coś przydarzyło, akurat w szkole, a nie w domu. No i pani pielęgniarka potra- po, po, powinna zaradzić temu. Więc ta ustawa rządowa o dentyście w każdej szkole to mi się akurat podoba. To jest misja państwa. Bo szkoła mogłaby nie chcieć wpaść na ten pomysł. A tu stosujemy lekkie wymuszenie. No i powierzchnia okien w szkole do powierzchni muru. To takimi rzeczami ewentualnie państwo mogłoby się zajmować, żeby te dzieci nie ślepiły przy żarówkach, tylko żeby tam były porządne okna. O.
A ja, a ja znalazłem piosenkę, która jest niepoprawna politycznie. Może by, nie wiem.
O, to ja mam, ja jestem cały taki, wszystkie moje piosenki są niepoprawne politycznie, chętnie posłucham twojej.
No to posłuchajmy. No i tak, Andrzej Rosiewicz.
To Andrzej Rosiewicz poznałem, tak. Mój tatuś go puszczał na koncerty, kiedy Andrzej Rosiewicz jeszcze w, w takim zespole Dixielandowym śpiewał. Mój ojciec się jazzem zajmował, zanim się mną zajął yy, na scenie publicznej. I więc yy, nawet kiedyś spotkałem pana Rosiewicza dawno temu, jak w Dixielandowym zespole był jeszcze, a ja miałem pięć lat może. To jak o tym rozmawiamy, to nie wiem, o czym byś chciał. Mnie profesor Nalaskowski, jego zdarzenie ukuło w oko, że za krytykę ideologii L G B T został zawieszony w obowiązkach wykładowcy na trzy miesiące.
No to tak.
Przy czym krytykował poza uczelnią, nie w trakcie pracy, nie wobec studentów swoich, tylko napisał artykuł, co mu wolno robić po godzinach pracy, do jakiejś prasy napisał i wyraził swoje opinie na ten temat.
No i to mi się nie podoba, że się człowieka za jego działalność po robocie czy przed robotą wywala z roboty. To jest właśnie polityczna poprawność, która przyszła i do nas. Tam wiem, że się Gowin uruchomił i wiele głosów wsparcia wobec profesora. Natomiast to nie powinny być głosy wsparcia wobec profesora, tylko głosy natarcia na tę uczelnię, która ośmieliła się zastosować karę za to, że człowiek myśli inaczej. No, uczelnie powinny być miejscem takim, gdzie właśnie myśli się inaczej i wymienia się różne myśli pomiędzy sobą.
Dlatego nie ma znaczenia, że to było po godzinach i że to był artykuł prasowy, bo gdyby był to wykład w auli uniwersytetu, też człowiek ma prawo do tego, żeby mieć poglądy na temat jakiś.
No a, a, co, a po pracy nie ma, nie ma prawa? Moim zdaniem powinni wywalić tę babę, która tam, nie wiem, czy to baba, czy dziad jakiś, no ale to tę osobę, która zawiesiła Nalaskowskiego, bo złamała wszystkie możliwe moje standardy.
Też ma prawo.
Nie to, panie, co pana obchodzi, co ja po pracy robię? To jest mobbing. Jeżeli pan mi mówi, co ja mam robić po pracy. Nie płaci mi pan za pracę, za, za godziny po pracy, więc jakim prawem pan wymaga czegoś ode mnie, żebym coś robił albo czegoś nie robił po pracy? No więc powinien Gowin się na tę babę rzucić, czy dziada, który to wykonał, a nie w obronie Nalaskowskiego, bo źle skupiliśmy uwagę. To powinien być atak na przeciwnika, a nie obrona ofiary. Ofiarą zajmiemy się później. Najpierw trzeba zlikwidować przeciwnika. Tak jak na wojnie. Idzie Ruski i strzela. Opatrywaniem ran osób, do których strzelił, zajmiemy się za chwilę. Najpierw musimy odstrzelić snajpera, żeby przestał strzelać. Taka powinna być tutaj procedura zastosowana. Czyli najpierw rzucamy się na tę uczelnię i na osoby, które zawiesiły Nalaskowskiego, a potem zajmujemy się ratowaniem biednego Nalaskowskiego, który sobie da radę sam, bo to jest stary fighter. Nawet kiedyś siedziałem z panem profesorem w jednym programie, w którym padło znamienity cytat Sokratesa, że z głupkami nie warto rozmawiać. To skończyłem wywód w tym miejscu.
Tak, ale tak sobie myślę, że za każdym razem jesteś przygotowany do trzech tematów. Jeden to były płace minimalne, drugi i banksterzy, drugi profesor, a trzeci?
A ja jestem przygotowany do całej masy tematów.
No to dawaj, otwieramy, otwieramy.
Poraz, porozkładałem się. <clears throat> No, ucieszyło mnie na przykład z Ameryki to, że Hamza, synalek Bin Ladena, został rozwalony przez U S A. Znaleźli terrorystę i zastrzelili. On próbował po ojcu odziedziczyć biznes i rozwijać go. Al-Kaida została, no nie została zmieciona z powierzchni ziemi, nie cieszmy się aż tak bardzo, ona się przepoczwarza, wyradza się w różne inne organizacje, jak to w plemionach.
pustynnych, wędrownych. One się rozpadają na mniejsze grupy, a potem potrafią się znowu zgrupować. Rozpierzchają się na pustyni. To był arabski sposób prowadzenia wojen i europejska siła czy rzymska siła wcześniej nie radziła sobie z pustynnymi plemionami na Saharze, dlatego że one się właśnie rozpierzchali się i nie było przywódców żadnych, taki dziki tłum się roz, rozwalili się na kawałki, a potem nagle jak Rzym wrócił do koszar, to oni się zbiegali z powrotem w kupę ludzką i atakowali w innym miejscu. I z Al-Kaidą mamy ten sam kłopot. No ale tutaj odrodziła się Al-Kaida, czy miała się odrodzić pod jakąś nową nazwą i pod przywództwem syna Bin Ladena, to by rzeczywiście spowodowało w, w, w tamtych głowach muzułmańskich, to byłby sygnał taki, że tak, pod tym dziedzicem trzeba się zjednoczyć. Oni myślą cały czas w takich kategoriach właśnie dziedzica, linearz, syn Mahometa, czternasty potomek Mahometa, to jest ważna osoba dla nich. I nawet jeżeli taki Hamza jest byle jaki i nie nadaje się na przywódcę, to fakt, że pochodzi z krwi swojego ojca, powoduje, że oni się przy takim nazwisku jednoczą. No ale to mnie ucieszyło w Ameryce, że udało się odstrzelić głowę po raz kolejny. Teraz oni się rozpierzchli i trzeba będzie znowu patrzeć, wokół której głowy się zaczną gromadzić. O, to do Polski chyba w ogóle nie przyszła ta informacja, ona jest istotna. Nam się wydaje, że jednego faceta jak odstrzelą, to się nic nie stało. Akurat w tym przypadku dzieje się dużo. To jest tak jak rzucenie granatu w ławicę ryb. Ona się rozpierzchnie, tylko kilka w środku zginie, ale jak już się rozpierzchła, to jest jej się trudno z powrotem skupić wokół siebie.
To jeszcze wrócę do tematu pierwszego. Ścieki w ilości ponad dwóch milionów metrów sześciennych, które trafiły do Wisły, to była największa katastrofa ekologiczna oczyszczalni ścieków na świecie, poinformował w poniedziałek prezes Państwowego Gospodarstwa Wodnego Wody Polskie Przemysław Baca.
No nie ma się czym chwalić oczywiście, natomiast trzeba natychmiast przestać płacić zielonym. Tym, którzy mówili, <laughs> że za godzinę się woda sama oczyści. No trzeba tych gości wszystkich wezwać na dywan. Trzeba powiedzieć, sprawdzam, no chłopcy, opowiadaliście banialuki, nie? Czyli cały czas nie mówicie prawdy, a bierzecie pieniądze wspólne. A teraz Szwedzi się muszą tym martwić, bo to już spłynęło. Nie wiem, czy Warszawa produkuje jeszcze do Wisły te ścieki, czy ta druga oczyszczalnia daje radę. To tego nie...
To nie jest druga, tylko rura, która połączyła lewy brzeg z prawym i na razie daje radę, chociaż oczyszczalnia ścieków Czajka w ogóle nie dawała rady, jak się okazało, bo nie była w stanie nie była w stanie przefiltrować czy oczyścić wszystkich ścieków, które są w Warszawie, bo jak w Warszawie padał deszcz, to już jej wydolność nie była na tyle wysoka. W związku z powyższym tak czy owak ścieki z Warszawy w jakimś procencie płynęły bezpośrednio do Wisły.
No, ta oczyszczalnia nie czyści też y, ścieków hormonalnych. Ona czyści niektóre wybrane rzeczy. Są mutacje ryb w okolicach takich miast jak Warszawa. Przeróżne bezpłodność się pojawia albo nadpłodność u różnych zwierząt oraz u ludzi, którzy tę wodę piją później, bo kobiety łykają jakieś hormony, a potem mężczyźni to w wodzie piją, gdyż te filtry, które stosujemy w Czajce, kompletnie ignorują y, takie właśnie rzeczy jak te leki hormonalne, y, leki przeciwciążowe. Nie wiem, czy to słowo leki tu pasuje, środki przeciwciążowe. To wszystko przelatuje na wylot i potem to pijemy ponownie i w kółko.
Powiedziałeś o synie szefa Al-Kaidy, który został zabity przez Amerykanów, ale nie powiedziałeś o tym, co zdarzyło się w Arabii Saudyjskiej, czyli o tym ataku dronów na największą na świecie rafinerię.
A bo tu za mało przeczytałem, to chętnie ciebie posłucham i mogę skomentować. Poza tym ogólnym hasłem, że był atak dronów na największą rafinerię, to wiem, nic nie wiem. Nie wiem ani kto, ani po co.
Cen z, z Jemenu, szyici jemeńscy, którzy walczą z sunnitami w Jemenie, to krwawa wojna domowa, ale konsekwencja to jest wzrost cen ropy na całym świecie.
No, tak.
Ale skoro tego nie masz w swoich notatkach, to jest godzina siedemnasta pięćdziesiąt sześć, to co jeszcze masz?
Proszę pana, no yy, <laughs> mamusia mi napisała, że Kinder Błońska, ona już teraz się przyzwyczaiła pisać Kinder, nie robi tego złośliwie. Yy, nie chce reparacji wojennych od Niemców. Yy, mnie cieszy, że oni to powiedzieli otwartym tekstem, bo tak troszkę się migali. Chcę wiedzieć przed wyborami, to będzie miało znaczący wpływ w sytuacji, kiedy pięćdziesiąt procent Polaków chciałoby jednak tych reparacji. To dobrze słyszeć jest wielokrotnie z ust Kinder Błońskiej, że ona nie chce tych reparacji wojennych. To będzie miało wpływ na jej wynik wyborczy i ogólnie na wynik wyborczy K O. Po wygranych wyborach nie będą się domagać. No to nie bez powodu. K L D, ta pierwsza partia Tuska, też miała dotacje z Niemiec i, i, i Tusk działał na rzecz Niemców, czego świadectwem, to, to nie jest moje oskarżenie, tylko świadectwem są jego osobiste korzyści, odznaczenia, stanowiska, które od Niemców dostawał. Niemcy zauważali, że on działa na ich rzecz i dlatego go nagradzali i chwalili. Czyli to sami Niemcy stwierdzili, że on dla nich pracował.
No, no więc nie dziwi, że nie chcą reparacji wojennych. A Gliński w tym kontekście powiedział, że w czasie wojny drugiej światowej pół miliona naszych dzieł sztuki zniszczono lub wywieziono do Niemiec, Austrii, Rosji. I w bazie danych mamy tam ponad sześćdziesiąt tysięcy zidentyfikowanych dzieł sztuki, z czego się tylko pięćset udało odzyskać. To moje pytanie od razu, dlaczego tylko pięćset i czemu się nie domagamy mocniej? I czemu nie domagamy się od Rosjan? Polska przyjęła ogólne oświadczenie rosyjskie takie, że oni nie mają zamiaru oddawać, bo uważają to za zdobycz wojenną. No i co? I my siedzimy cicho po takim oświadczeniu? Powinniśmy się <clears throat> przynajmniej pro forma domagać. Jaka zdobycz wojenna? A co, co to znaczy zdobycz wojenna? W prawie międzynarodowym gdzie jest zdobycz wojenna? Na, na, na narodzie, który był według was waszym sojusznikiem, gdy Armia Czerwona szła na Niemcy, to zdobycz wojenna wam się należy? Od sojusznika, przez którego kraj żeście przeszli? Czy co? No i tutaj Gliński nie drąży tematu, tylko bo łatwiej jest drążyć temat reparacji wojennych, a wobec ruskich jest trudniej drążyć temat, to unika go. Taka obserwacja moja.
A my, a my nie unikniemy godziny osiemnastej, bo już jest, panie redaktorze.
No jest i co? I mam ci zagrać piosenkę, czy teraz będzie serwis informacyjny, czy będzie...
Nie, piosenka. Piosenka Wojciecha Cejrowskiego na pożegnanie, a usłyszymy się o godzinie siedemnastej w przyszły poniedziałek.
Tak, i na zakończenie będę znowu lansował niechciany gatunek muzyki country. Cowboy Boogie państwu zagram. Da, tańczyć się daje, tupać się nogą daje do tej muzyki i wrzeszczeć się daje do tej muzyki. Bardzo piękna jest.